Witajcie ciekawscy! Nie kończy się świetna passa Roberta Lewandowskiego. Obecnie jest nazywany najlepszym piłkarzem świata, a to wyjątkowy tytuł, który udało się zdobyć nielicznym. Sukcesy idące w parze z zarobkami to coś, o czym lubi rozpisywać się prasa. Niektórzy jednak zapominają, że Robert to zwykły chłopak z Leszna, którego droga na szczyt była wyboista. I podczas gdy mówi się, że niedługo w jego ręce może trafić najważniejsze trofeum, fani piłkarza mają inne powody do radości. Jak się okazuje, powstaje pierwszy film dokumentalny poświęcony jego historii. Jak zapowiada sam Robert, produkcja ma być wyjątkowa. Jakie wiąże z nią nadzieje i co chciałby osiągnąć? Co w niej zobaczymy? Jak duże będzie to przedsięwzięcie i jakie szczegóły są już znane? Zostańcie z nami do samego końca, ponieważ przygotowaliśmy dla Was mnóstwo ciekawych informacji. Zanim jednak przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z odcinkami, które publikujemy dla Was każdego dnia. Powtórzymy się zdaniem ze wstępu, jednak nie można zacząć inaczej tego odcinka. Jak wspomnieliśmy, Robert Lewandowski, występujący na pozycji napastnika w niemieckim klubie Bayern Monachium i w reprezentacji Polski, której jest kapitanem, powszechnie uważany jest za jednego z najlepszych piłkarzy na świecie oraz jednego z najlepszych środkowych napastników w historii. Krótko w tym temacie. trzydziestodwulatek w całej dotychczasowej karierze strzelił już ponad pięćset goli. Dzięki temu plasował się na liście czternastu najskuteczniejszych piłkarzy w historii futbolu, a łącznie z jego nazwiskiem tylko czterech sportowców wciąż jest aktywnymi zawodnikami. Z uwagi na to, że Polak wciąż jest w świetnej formie i zdobywa kolejne bramki, pewne jest, że w ciągu najbliższych lat poszybuje w tym rankingu w górę i przegoni kilku rywali. Robert to również jedyny Polak w historii, który otrzymał nagrody Piłkarza Roku FIFA i Piłkarza Roku UEFA. Ma na swoim koncie już tyle osiągnięć i pobitych rekordów, że nie sposób w jednym odcinku wymienić nawet połowy. Warto jednak wspomnieć, że na przykład wiosną tego roku dokonał czegoś, co przez blisko pół wieku wydawało się niemożliwe. Polski napastnik Bayernu Monachium w meczu ostatniej kolejki z Augsburgiem w dziewięćdziesiątej minucie meczu strzelił gola numer czterdzieści jeden i tym samym pobił słynny rekord Gerda Müllera. trzydziestodwulatek po raz kolejny wywołał euforię w świecie sportu i przeszedł do historii Bundesligi. Zaraz po tym triumfie przyszły rozgrywki Euro dwa tysiące dwudziestego, które odbyły się w czerwcu i lipcu tego roku. Finały Mistrzostw Europy nie były dla nas udane, a biało-czerwoni nie wygrali żadnego meczu i po fazie grupowej pożegnali się z turniejem. Pominiemy temat tego, jak skrajne okazały się komentarze kibiców, ponieważ nie na tym dziś mamy się skupić. Porażkę, jak nie trudno można było zauważyć wśród zawodników, najbardziej przeżył Lewandowski. Kapitan reprezentacji Polski zakończył jednak rozgrywki, strzelając łącznie trzy zaliczone gole w bramki przeciwnych drużyn i to głównie dzięki temu, rzec można, Polacy walczyli do samego końca. Po tych sportowych wydarzeniach piłkarz odpoczywał z rodziną z dala od murawy i choć Polacy byli rozgoryczeni rozgrywkami Euro, zdecydowana większość zgodnie twierdziła, że to właśnie Robert jako jedyny z polskiej reprezentacji zasłużył na wakacje. W ostatnich dniach zakończył kilkutygodniowy urlop i wrócił do spraw zawodowych. Właśnie odbył pierwszy trening z drużyną Bayernu Monachium. I jak podaje niemiecki dziennik Bild, pomimo przerwy od gry Polak znajduje się w bardzo dobrej formie fizycznej.
O jego wyczynach głośno jest na arenie międzynarodowej i póki co nie zanosi się, aby miało być inaczej. Możemy więc spodziewać się, że w najbliższym czasie znów przyniesie Polakom i kibicom powody do dumy. Na pewno wiele zamieszania narobi również pierwszy dokument o życiu piłkarza. O projekcie, który jest w trakcie realizacji, kilka dni temu poinformował na swoich mediach społecznościowych sam Lewandowski, który napisał w języku angielskim. Cytujemy. Pozwólcie, że opowiem wam moją historię. Zanim jednak ludzie na całym świecie będą mieli okazję obejrzeć ten film, o trzydziestodwulatku prawdopodobnie będzie głośno z innego powodu. Otóż według najnowszych doniesień w ręce Polaka może trafić złota piłka, czyli najcenniejsza indywidualna nagroda w piłce nożnej i nielicznych wyróżnień, których nasz napastnik jeszcze nie ma w swojej kolekcji. Wróćmy jednak do powstającego filmu dokumentalnego o losach piłkarza, którego premiera jest zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ma to być unikalne spojrzenie na jego karierę i życie prywatne. Produkcja ukaże się na platformie Amazon Prime Video, a sam sportowiec nie ukrywa, że jest podekscytowany projektem. Ma też nadzieję, że dokument ten stanie się dla widzów czymś więcej. Jak wyznał, cytujemy. Pomysł na ten film jest nieoczywisty, dlatego zdecydowałem się na jego realizację. To będzie historia wzlotów i upadków, momentów siły, ale i chwil słabości. Bez upiększania, tak jak było naprawdę. Film przedstawi wiele nieopowiedzianych wcześniej historii z mojej kariery, które z pewnością zainteresują fanów piłki nożnej. Mam jednak nadzieję, że widzowie, którzy nie śledzą rozgrywek piłkarskich, również z zainteresowaniem obejrzą ten film. Robertowi zależy, aby inni odnaleźli inspirację w jego historii. Jak powiedział, cytujemy: Chciałbym, żeby ten dokument stał się inspiracją dla dzieciaków, które marzą o osiągnięciu czegoś wielkiego, ale nie do końca w siebie wierzą. Polski piłkarz, który doszedł w świecie piłki nożnej na szczyty i sprawił, że nasz kraj w tej dziedzinie sportu doczekał się reprezentanta na światowym poziomie, na pewno ma wiele do przekazania. Prasa chętnie rozpisuje się o jego sukcesach, zarobkach i przede wszystkim o życiu na wysokim poziomie, jednak nie można pominąć tego, że wszystko co ma zdobył ciężką pracą. Niektórzy zapominają, że najlepszy piłkarz na świecie to zwykły chłopak, który wychowywał się w małej miejscowości Leszno pod Warszawą i od najmłodszych lat pracował nad rozwijaniem swoich umiejętności. Obecna pozycja, do której udało mu się dojść, nie była usłana różami, a początki były wyboiste i nie brakowało niepowodzeń. Były sukcesy, ale i porażki, trudne chwile i mnóstwo samozaparcia oraz determinacji w przezwyciężaniu niepowodzeń. Aktualnie Robert wraz z żoną Anną uchodzą za jedną z najbardziej wpływowych i najbogatszych par show biznesu. Bardzo owocna kariera sportowa i prowadzone biznesy generują ogromne zyski. Ich wspólny majątek w dwa tysiące dwudziestym roku został wyceniony na pół miliarda złotych. Trudno się więc dziwić, że małżeństwo jest na świeczniku, a to co robią, jak mieszkają, jak się ubierają, jakimi samochodami jeżdżą, jest ciekawym tematem dla prasy i czytelników. W tej kwestii jednak nie będziemy się dziś rozwijać, ponieważ jeśli chcielibyście posłuchać więcej o tym, jak Lewandowscy mnożą swoje finanse, polecamy Wam nasz inny odcinek zatytułowany Anna i Robert Lewandowscy zbijają fortunę jak nikt inny i ciągle im mało. A my wracamy do trzydziestodwulatka. Jak sam wyznał w jednym z wywiadów, nie wstydzi się mówić o pieniądzach, ani nie wstydzi się tego, skąd pochodzi. Dodał, że wie, ile pracy włożył w to, aby być w miejscu, w którym aktualnie się znajduje, ponieważ to na ten moment już dwadzieścia cztery lata gry. Podkreślił też niejednokrotnie, że pamięta o tym, że pieniądze trzeba doceniać i tak właśnie robi. Początkowo jego zarobki były niewielkie. Jego pierwszy klub Delta Warszawa płacił swoim zawodnikom około sześćset do tysiąca pięciuset złotych miesięcznie.
Lewy przez wiele lat wspinał się sukcesywnie po szczeblach kariery. Kolejne transfery zwiększały finanse. Gdy trafił do Niemiec, jego zarobki zaczęły mnożyć się w wielomilionowe kwoty. Pomimo wielkich osiągnięć i równie wielkich pieniędzy, w Lewym pozostaje dużo pokory. To zresztą zauważa wielu fanów piłki nie tylko za granicą, ale również i Polaków. Oczywiście głosów negatywnych względem piłkarza nie brakuje, jednak jak można zauważyć, rodacy tłumnie zwracają uwagę na to, że choć Robert dołączy do światowej, ścisłej czołówki futbolu i żyje na bardzo wysokim finansowo poziomie, nadal podobnie jak przed laty wzbudza sympatię. Miliony ludzi na całym świecie docenia nie tylko jego osiągnięcia, ale właśnie to, jakim jest. Wielu ceni również fakt, że człowiek sukcesu pokazuje, że można mieć stabilne, spokojne i ułożone życie prywatne. Robert i Anna są parą od kilkunastu lat. Poznali się, gdy byli osiemnastolatkami. Owocem ich związku są dwie córki, czteroletnia Klara i roczna Laura, a fani uwielbiają oglądać piłkarza w roli taty. Lewandowski stał się marką samą w sobie, jest autorytetem dla wielu młodych ludzi. Niedawno mnóstwo internautów z różnych zakątków świata zachwycało się jego spontanicznym gestem, który sprawił wiele radości innym. Podczas urlopu na Sardynii i wieczornego spaceru z żoną szybko został rozpoznany przez tamtejsze dzieci. Ktoś z tłumu krzyknął lewy i podano mu piłkę, a on nie odmówił dzieciom rozgrywki. Był to tylko mały przykład tego, że polski napastnik Bayernu Monachium jest doskonale znany na całym świecie. Niewątpliwie więc jest co opowiadać. Wracając do filmu dokumentalnego, wiadomo, że zobaczymy nie tylko głównego bohatera, ale także wypowiedzi jego rodziny, przyjaciół, trenerów i kolegów z boiska, w tym również największe gwiazdy piłki nożnej. Jak przyznał sam piłkarz, zdradził wiele tajemnic. Wiadomo, że za produkcję będzie odpowiedzialny Papaya Films, największy dom produkcyjny w Polsce, wielokrotnie nagradzany w kraju i na świecie. Kacper Sawicki, prezes Papaya Films i producent dokumentu Lewandowski powiedział, cytujemy: Wielu twórców filmowych na świecie marzy zapewne o tym, by opowiedzieć historię naszego najlepszego napastnika. Od kilku lat konsekwentnie rozwijamy produkcję oryginalnych treści filmowych, dlatego ogromnie się cieszę, że Robert Lewandowski zaufał właśnie naszej wizji i doświadczeniu. A dzięki zaangażowaniu Amazon Prime Video będziemy mogli dotrzeć z jego historią do widzów na całym świecie. Jednak jak można zauważyć, nie wszystkim polskim internautom spodobał się pomysł o stworzeniu filmu dokumentalnego, który zostanie poświęcony Lewandowskiemu. Ale jest też wielu tych, którzy już oczekują premiery. Niewątpliwie cieszą się fani Lewego z różnych zakątków świata, którym zdobywanie informacji o trzydziestodwulatku ze względu na barierę językową nie przychodzi tak łatwo jak nam. Warto dodać, że są też głosy doceniające fakt, że Lewy wybrał na tej płaszczyźnie współpracę z polskim domem produkcyjnym. Powiedzcie nam, czy waszym zdaniem Robert zasłużył na to, by powstał o jego życiu film dokumentalny? Jesteście ciekawi tej produkcji? Zamierzacie ją obejrzeć? Jak myślicie, czy kapitan biało-czerwonych zostanie jesienią nagrodzony upragnioną złotą piłką? Piszcie w komentarzach, ale nie zapomnijcie też o subie naszego kanału oraz o włączeniu powiadomień, bo ciekawe filmy publikujemy dla Was codziennie. Zatem do usłyszenia, cześć!